Ja się nazywam Renata Madziara. Jest mi bardzo miło spotkać się z Państwem w ciągu najbliższych 30 minut. Jestem przedsiębiorcą, buduję zespoły liderskie w branży zdrowia i urody i mogę poszczycić się sukcesami w tej dziedzinie właśnie też współpracując z gabinetami z branży beauty. Jako przedsiębiorca, budując rynek na produkty aloesowe i produkty pszczele, w ciągu 5 lat wraz z moimi partnerami biznesowymi pozyskaliśmy ponad 7 tysięcy klientów, wygenerowaliśmy łącznie ponad 42 miliony złotych polskich, a to wszystko dzięki też bardzo konkretnej współpracy z osobami, które świadomie budują rynek. Jesteśmy tutaj po to, żeby Państwu pomóc i pokazać, jak w branży beauty skutecznie możecie się, drodzy Państwo, wesprzeć, współpracując z marką Forever, a będę mówiła tutaj na podstawie swoich bogatych, pięcioletnich doświadczeń. Przede wszystkim sama jestem praktykiem i używam produktów marki Forever na sobie i na swoich najbliższych, ale także mam ogromną przyjemność współpracować ze specjalistami, którzy pracują produktami marki Forever w swoim gabinecie. Na jednym ze zdjęć widzicie Małgorzatę Przybylską, właścicielkę gabinetu w Świdnicy. Z Gosią opracowałyśmy taki podręcznik ABC domowej pielęgnacji. Przede wszystkim dla naszych klientek, które uczestniczyły w warsztatach, ale okazało się to również bardzo dobre narzędzie dla innych przedstawicielek branży beauty, jako taka fajna ściągawka do tego, od czego zacząć możemy współpracę przy polecaniu produktów. Przeprowadziłam ponad 1200 godzin szkoleń dotyczących tak zwanej komplementarnej opieki nad człowiekiem, nad klientem. Tak jak widzicie tutaj na środkowym zdjęciu pokazywałam, jak wykonać niektóre zabiegi w warunkach domowych, ale również wykonałam sama osobiście wiele takich zabiegów także na właścicielkach gabinetów kosmetycznych, z którymi później podjęłam współpracę, żeby i one mogły się przekonać na własnej skórze o jakości i skuteczności produktów marki Forever. Współpracując z gabinetami, przede wszystkim słyszę potrzeby w każdym gabinecie. One bywają różne w zależności i od branży, ale również od tego, gdzie umiejscowiony jest dany salon, bo zupełnie inaczej pracuje się w gabinecie, gdzie na przykład klientela jest powyżej 60 roku życia, średnio statystycznie, a zupełnie inaczej w salonie, który jest nastawiony na przykład na opiekę na przykład w dużych miastach kobiet 30+. To są innego rodzaju zabiegi, a w związku z tym także innego rodzaju potrzeby klientów.
Dzisiaj, po kilku latach współpracy, to jest bardzo ciekawe, ja również słyszę te potrzeby i one są zupełnie inne niż 2-3 lata temu. Dzisiaj przede wszystkim w gabinetach słyszę ogromną troskę. Troskę o to, czy będzie odpowiednia ilość klientów do tego, żeby spłacić leasingi, żeby utrzymać gabinet. Drożejące produkty kosmetyczne, drożejące media, czynsze, drożejący gaz, czyli ogrzewanie bardzo często w gabinetach oraz drożejące koszty utrzymania pracowników spędzają sen z powiek wielu właścicielek gabinetów kosmetycznych, bo widzą również to, że klienci coraz częściej nie przychodzą na zarezerwowane terminy, nie powiadamiają wcześniej, że z takiej wizyty rezygnują, ale również widzą odpływ klientek nie z powodów gapiostwa, tak, czy z powodów takich technicznych, że nie dojechała, zapomniała, ale po prostu rezygnują z usług kosmetycznych, bo również koszty życia w ich domach wzrosły na tyle, że usługa kosmetyczna, z której korzystały, przestała być priorytetową na tyle, żeby z niej korzystać. Po prostu wiele gospodyń domowych, mając ograniczony budżet, a jak każdy z nas doświadczają wzrostu cen, rezygnują świadomie z usługi kosmetyczek i uczą się dobrej pielęgnacji domowej i eksperymentują na swojej skórze. Jest to bardzo ważny czynnik, nad którym warto się pochylić i który można również przekuć w złoto, ale także w taką bardzo konkretną pomoc dla klientek, z którymi przecież zbudowaliście, drodzy Państwo, w swoich gabinetach relacje. Bo dlaczego klient przychodzi do Was do gabinetu? Dlaczego wybiera Ciebie pośród wielu innych gabinetów w Twoim miasteczku, mieście? Przede wszystkim przychodzi, bo Ciebie lubi. Przychodzi, bo dobrze się czuje w Twoim miejscu, które tworzysz. Przychodzi dlatego, że odpowiada mu zakres usług, które oferujesz. Przychodzi do Ciebie, bo usłyszał wcześniej dobrą rekomendację na Twój temat u swoich koleżanek czy sąsiadek. Bardzo często docenia też on jakość Twojej usługi, to, że u Ciebie jest czysto, to, że u Ciebie wie, że jest bezpieczny pod względem BHP, że dbasz o odpowiednią sterylizację narzędzi. I nie zawsze cena jest wyznacznikiem tego, czy ten klient z Tobą będzie, bo bardzo często możesz mieć droższą usługę niż na przykład Twoja konkurencja, ale z jakiegoś powodu, chociażby z tego, który wymieniłam przed chwileczką, klient był gotowy do Ciebie przychodzić i u Ciebie zostawić pieniądze. Więc to jest ogromny potencjał, ogromne zaufanie, jakie zbudowaliście, drodzy Państwo, ze swoimi klientami. Tak jak wspomniałam, mamy dzisiaj zupełnie inne zagrożenia i ograniczenia w gabinecie kosmetycznym. I co jest też bardzo ważne, tracimy tego klienta czasami nie dlatego, że on rezygnuje, bo drożyzna, ale po prostu wyjeżdża, albo po prostu choruje na COVID, albo ten klient poznaje tak naprawdę nowego specjalistę i idzie do kogoś nowego, bo tam była jakaś promocja, bo tam być może dostanie coś, czego nie dostał u Ciebie. Jeżeli klient do Ciebie przychodzi kilka razy, ale czuje się zawiedziony, czuje się niezaopiekowany przez Ciebie i czuje się potraktowany bardzo przedmiotowo, kiedy czuje, że przychodzi tylko na usługę i tak naprawdę bez emocji od Ciebie wychodzi, to taki klient nie będzie klientem lojalnym, on pójdzie do kogoś innego. Kiedy zdamy sobie sprawę, że każdy nasz klient w gabinecie to jest sieć ludzi wokół niego, że każda klientka czy klient ma swoją rodzinę, swoich sąsiadów, swoje środowisko pracy i opowiada w tym środowisku, co mu się danego dnia czy tygodnia przytrafiło. Bardzo często również wspomni o Twoim gabinecie. Ważne jest, żeby powiedział jak najwięcej dobrego na temat wizyty u Ciebie, żeby zechciał Ciebie polecić. Czy on za to polecenie coś od Ciebie dostanie, czy jeżeli przekieruje do Ciebie swoją mamę, siostrę, kuzynkę, to czy będzie miał w związku z tym jakąś nagrodę od Ciebie? Dokładnie tego samego uczymy w dobrym network marketingu. Właśnie takiego umiejętnego polecania i rekomendowania wśród osób nam bliskich, wśród takich osób, u których nie chcemy stracić zaufania, nie chcemy stracić naszego autorytetu, ale którym chcemy szczerze pomóc. Jeżeli rozpoczynamy współpracę z danym gabinetem, to przede wszystkim przyglądamy się konkretnym zabiegom i klientom, których w danym gabinecie macie. Dlatego, że wtedy jesteśmy w stanie dostosować bardzo konkretną ofertę, być może na jakiś dodatkowy zabieg, którego nie macie w swoim menu, a moglibyście mieć. Być może wprowadzimy nowe warsztaty z ABC domowej pielęgnacji. Być może zaproponujesz zabiegi dla kobiet w ciąży, dla kobiet z implantami, dla kobiet chorujących na choroby tarczycy, czyli dla osób, które są wykluczone z części zabiegów, które oferujesz w swoim gabinecie. Jeżeli mądrze wykorzystasz tą rekomendację, to możesz na tym dodatkowo zarobić i uwaga, możesz zarobić bez sprzedaży. Ja dzisiaj jestem w gabinecie, w którym, jak widzicie, jest gablotka, w której bardzo ładnie są wystawione produkty. Niemniej jednak nie masz takiego obowiązku. Absolutnie nie musisz mieć takiej gabloty, nie musisz mieć tych produktów do odsprzedania dla klientki. Ważne, żeby klientka, która docenia Twój warsztat pracy, Twoją opiekę, widziała również w Twoich rękach kilka wybranych produktów przy zabiegach, bo jeżeli to zobaczy, nabierze do tych produktów zaufanie i być może też będzie chciała z nich skorzystać w domu. I Ty wtedy możesz polecić te produkty, wskazać swojemu klientowi źródło, z którego on może je bezpiecznie kupić, bez pośredników, gdzie ma gwarancję satysfakcji, czyli będzie mógł zwrócić używany produkt w ciągu 30 dni od daty zakupu, jeżeli mu się nie spodoba, gdzie dostanie również ode mnie i od moich kolegów i koleżanek, z którymi pomagamy Wam zaopiekować się Waszymi klientami, dostaną bardzo konkretną wiedzę merytoryczną, jak efektywnie i bezpiecznie korzystać z wybranych produktów, ale także dostaną wiedzę, jak komplementarnie zadbać o skórę, bo jak doskonale wiemy, nie muszę na pewno tego specjalistom tutaj mocno udowadniać, to jak wygląda nasza skóra, w jakiej kondycji są nasze stopy czy włosy, jest uzależnione od tego, jak o siebie dbamy, jak się odżywiamy, jak jemy. Jesteśmy zatem my gotowi, specjaliści, podpowiedzieć Państwu i przygotować wręcz gotowce, takie ściągi, co możecie polecić na konkretne problemy skórne u klientów, tak żeby wesprzeć ten proces odbudowy, regeneracji skóry, żeby ją wzmocnić, żeby ta skóra nabierała blasku, czyli żeby był taki efekt, z którego klient będzie wyjątkowo zadowolony. Świadome rozwijanie gabinetu to jest przede wszystkim właśnie też ta świadomość tego, że tworzymy sieć ludzi, że pokazujemy też naszemu klientowi, że to, że on przyjdzie do naszego gabinetu raz w miesiącu, może dwa razy w miesiącu, że to jest zaledwie kropla w morzu potrzeb, jeżeli chodzi o dbanie o skórę. Jeżeli ten klient przychodzi do nas i na przykład jesteś podologiem i pracujecie nad tym, żeby uwolnić tego klienta od grzybicy paznokcia, to zdecydowanie po Twojej stronie jest również dopowiedzenie takiemu pacjentowi, klientowi, że warto, żeby zmienił skarpety, żeby zwrócił uwagę, z jakich materiałów ma swoją skarpetkę, żeby, jeżeli to jest możliwe, żeby wymienił obuwie, jeżeli jest to mniej możliwe, to żeby zadziałał w kierunku odpowiedniej dezynfekcji tego obuwia. Tak, są różne możliwości, można skorzystać z wielu bardzo ciekawych technologii, które pozwolą pozbyć się patogenu, żeby go nie przenosić ponownie na leczoną skórę. Ale również może taki specjalista zadziałać od wewnątrz, czyli komplementarnie i to się bardzo często dzieje właśnie przy mądrej współpracy w zespołach, przy networkingu, czyli jeżeli współpracujemy, to żebyś mógł się dobrze i bezpiecznie zaopiekować swoim klientem, to na pewno osoba, która Ciebie tutaj zaprosiła, jeżeli nawet sama nie ma takiej wiedzy i nie jest w stanie dać Ci merytorycznej odpowiedzi, to na pewno jest w zespole, gdzie tacy specjaliści są i może być doskonałym łącznikiem między Tobą, Twoim klientem, a specjalistą. Jeżeli zaczniemy też w gabinecie wykorzystywać inteligentnie nasz czas i zaczniemy rozmawiać z klientami na temat potrzeb ich skóry i oni będą otwarci skorzystać z Twojej rekomendacji, polecenia, to bardzo chętnie wypróbują produkt, który im wskażesz.
Na pewno Ci się zdarzyło w Twoim gabinecie nieraz taka sytuacja, kiedy klient Ciebie podpytywał, a co mógłby kupić na suchą piętę, a co Pani poleca na takie końcówki włosów, a gdzie coś kupić i nieraz odsyłaliście swojego klienta do apteki czy do drogerii. Ale ani apteka, ani drogeria nie zapłaciła Wam za tą rekomendację, to po pierwsze, a po drugie też w żadnym z tych miejsc nie masz pewności, że te produkty odpowiednio podziałają na potrzeby Twojego klienta. Jeżeli, nie daj Boże, nie zadziałają, jeżeli z Twojego polecenia Twój klient pójdzie do apteki, kupi sobie jakąś maść, a ona nie przyniesie mu oczekiwanego rezultatu, to de facto Ty bardzo mocno zaczynasz tracić na swoim autorytecie. Twój klient przestaje Tobie ufać, więc takie odsyłanie byle gdzie, byle do kogo bardzo często ma krótkie nogi i przynosi więcej szkód niż korzyści. A odpowiedź klientowi nie wiem, nie znam się na tym, nie udzielę odpowiedzi, również tego zaufania nie buduje i również podcina Twój autorytet. Co jest też bardzo ważne przy takim świadomym rozwijaniu gabinetu, to jest właśnie też mądre rozmawianie z klientami i możliwość współpracy z nami. Jeżeli dasz na swoich mediach społecznościowych informacje dla Twoich klientów, że mogą skorzystać z bezpłatnego wykładu, na przykład z lekarzami czy z konkretnymi specjalistami, również budujesz swój autorytet. Jeżeli pokażesz swojemu klientowi, że masz możliwość zaopiekowania się nim online, kiedy on jest chory, kiedy ma na przykład gorączkę, kiedy z powodu kwarantanny nie może do Ciebie przyjść i tylko dlatego rezygnuje z wizyty u Ciebie, to Ty, mądrze pokazując mu, jak on może ze swoją potrzebą zaopiekować się sam w domu, ale przy Twojej pomocy, to bardzo mocno budujesz też swój autorytet, ale także wdzięczność Twoich klientów. Jeżeli stworzysz takie środowisko ludzi, którzy docenią to i zauważą to, że Ty się nimi opiekujesz i dajesz im coś więcej niż tylko zabieg, oni bardzo chętnie z Tobą zostaną i będą bardziej się starali pomimo trudnych czasów, żeby jednak w Twoim gabinecie się pojawiać. Ale tak jak wspomniałam, jeżeli się nie pojawią, to jeżeli wskażesz im z pełną odpowiedzialnością konkretne mydło, konkretny tonik do twarzy, konkretny szampon, konkretny produkt do stóp, to Twój klient, jeżeli kupi te produkty, nie od Ciebie, on nie musi przyjść do Twojej gablotki, ale kiedy kupi z Twojej rekomendacji od producenta, to Ty również dostaniesz za to wynagrodzenie, bo producent mógłby za te produkty, za reklamę tych produktów zapłacić jakiemuś aktorowi i wyemitować ją w telewizji, albo może właśnie zapłacić Tobie, bo Ty wykonasz tą usługę marketingową, tą reklamę. A czy Ty tego nie robisz na co dzień? Robisz. I bardzo często nie masz z tego żadnych profitów.
Bo przecież wiemy o tym, że ludzie rozmawiają, polecają i dzięki temu też napędzają rynek. Bo to, że ja używam bardzo konkretnego, dzisiaj mam na sobie żakiecik i byłam chwilkę wcześniej na spotkaniu, ktoś mnie zapytał, gdzie go kupiłam. Odesłałam tą osobę do sklepu, gdzie może bardzo podobny jeszcze produkt nabyć. Czy sklep mi za to podziękuje? Nie. Ludzie robią to naturalnie. Jeżeli zrobisz to bez spiny, bez wymuszania, bez takiego nagabywania, tylko zrobisz to z odpowiednim nastawieniem, Twój klient bardzo to doceni. A dlaczego mamy polecać aloes? Przede wszystkim dlatego, że jest to genialne narzędzie w pracy świadomego specjalisty. Aloes ma bardzo szerokie spektrum działania. Nie będę tutaj omawiała wszystkich działań aloesu, bo wykład trwałby kilka godzin, ale w kosmetologii, w działaniu na skórę bardzo ważne jest to, że aloes ma pH 5,5, około 5,5, czyli tak jak ludzka skóra, że aloes będzie dbał o płaszcz hydrolipidowy, że inne składniki aloesu będą pięknie nam nawilżały skórę, a inne będą nam na przykład regulowały wydzielanie sebum. Jeszcze inne składniki aloesu działają bakteriobójczo, czyli wszystkie osoby z trądzikiem, z różnego rodzaju zmianami ropowiczymi będą bardzo wdzięczne za to, że pokażemy im takie produkty i że poszerzymy ofertę. Przede wszystkim aloes pięknie nawadnia skórę i nawadnia ją w głębokich warstwach, wzmacnia błony komórkowe, dzięki czemu jest to produkt bezpieczny także zimą, kiedy unikamy na przykład kremów nawilżających, tych opartych na wodzie. Aloes dzięki swoim właściwościom będzie również pięknie nam dbał o odpowiednie przebarwianie się skóry na skutek promieniowania, czyli mówię tutaj o opalaniu się. Aloes będzie pięknie nam uelastyczniał skórę, pojędrniał tą skórę, będzie wyrównywał jej koloryt, będzie doskonałym narzędziem do oczyszczenia każdej komórki na właśnie jej poziomie. Jest to także genialne BHP dla Ciebie, specjalisto, bo jeżeli Ty często musisz myć dłonie, bo jeżeli Ty często, częściej niż normalnie statystyczny Kowalski, musisz te dłonie dezynfekować, to masz ogromny problem ze swoją skórą dłoni. Aha, przecież Twoje dłonie to Twoja wizytówka. Troszkę to niefajnie wygląda, prawda, jak fryzjerka ma wyżarte dłonie praktycznie do kości, kiedy kosmetyczka kryje swoje dłonie, bo wstydzi się je wyciągnąć przed swoją klientką, bo często te dłonie to jest jedna wielka rana, wrzodziejąca rana. Używanie produktów aloesowych znacząco pomoże Tobie zaopiekować się o swoją skórę, ale również będzie uniwersalnym, bardzo wszechstronnym, wygodnym w użyciu narzędziem, podkreślę jeszcze raz, narzędziem w Twojej pracy.
Nie bój się, że nie masz czasu na to, żeby się o tym aloesie dowiedzieć, bo po pierwsze ten czas masz w gabinecie, zwłaszcza wtedy, kiedy właśnie nie przychodzą klienci umówieni i coś może z tym czasem zrobić, ale po drugie ja też i moje koleżanki, z którymi współpracuję, wiemy, jaką specyfiką pracy się charakteryzujecie i mamy dla Was przygotowane narzędzia, dzięki którym w łatwy, przystępny sposób bardzo szybko w ciągu jednego dnia opanujecie tą wiedzę o produkcie. Naszą rolą jest również spotkać się z Wami, pokazać Wam na żywo, jak korzystać z tych produktów tak, żebyście Wy jako ambasadorki marki czy ambasadorzy marki czuli się bezpiecznie. Ja miałam też tą ogromną przyjemność być na plantacjach aloesowych marki Forever w Stanach Zjednoczonych w Teksasie. Jak na zdjęciu tutaj widzicie Aloe Vera of America, bo tak tak naprawdę nazywa się firma, natomiast Forever to jest nazwa marki, czyli nazwa produktów, które The Aloe Vera Company dla nas produkuje. Co jest bardzo ważne, jest to plantator aloesu, którym uprawia rośliny na swojej ziemi, swoimi siłami, w swoich zakładach przetwórczych przerabia ten aloes. I tak jak widzicie na zdjęciu, gdzie człowiek rozkroił liść aloesu, widzicie, że wycieka tam taka substancja spod skórki o lekko żółtawym zabarwieniu. Tam są substancje, które podrażniają, które uczulają i to jest dla Was bardzo konkretna informacja, drodzy specjaliści, bo często boicie się aloesu właśnie z uwagi na uczulenia. Dobrze przygotowany miąższ, tak jak widzicie tutaj na zdjęciach, który został zebrany i przetworzony w ciągu kilku godzin od zbioru, który został ręcznie wyfiletowany, czyli pozbawiony skóry, wypłukany z tych substancji właśnie, które mogłyby uczulić, macie produkt, który jest bezpieczny do używania w Waszym gabinecie. Ja przez 6 lat współpracy z marką Forever, prawie 6, nie spotkałam się z żadną reakcją alergiczną przy tych produktach. Nie miałam ani jednego przypadku, gdzie często ludzie sygnalizowali mi wcześniej, że są właśnie uczuleni na produkty aloesowe. Jak się okazuje, na dobrze przygotowany miąższ aloesowy tego uczulenia nie ma. Jest wiele produktów aloesowych, pseudoaloesowych, dlatego że aloes jest rośliną znaną od tysięcy lat i wiemy, że bardzo skuteczną, że aloes genialnie działa na skórę, Nefretete, tak, Kleopatra, korzystały z siły aloesu, żeby pięknie wyglądać i ta wiedza o aloesie do dzisiaj przetrwała. Aloes jest od kilku tysięcy lat efektywnie stosowany w kosmetyce. Ta moda się nie kończy. Są rejony świata, gdzie aloes nieprzerwanie jest stosowany od tysięcy lat, ale tak jak wspomniałam, bardzo ważne jest to, jak ten aloes jest przetwarzany, jak jest konserwowany, a my jako marka jesteśmy w stanie poszczycić się na przykład Noblem takim dla branży kosmetycznej, czyli nagrodą Nature Pure Beauty Award, którą wielokrotnie otrzymywały nasze produkty.
Mamy jako firma, jako również ja mówię, że mamy, dlatego że bardzo się mocno utożsamiam z tą marką i też jako dystrybutor, jako osoba, która promuje te produkty, jestem dumna z tego, że mają one amerykański patent, czyli gwarancję jakości, czystości, bezpieczeństwa, które dodatkowo są potwierdzone przez certyfikaty takie jak halal, jak koszerność, które między innymi mówią o tym, że to są produkty, które nie mają GMO, które właśnie nie mogą zatykać porów skóry, czyli pozwalają skórze oddychać, ale również szereg innych informacji dotyczących jakości produktu. Jeżeli, drodzy Państwo, specjaliści, nie spotkaliście się wcześniej z certyfikacją, to bardzo prosimy o kontakt, bo chętnie Państwu pokażemy, jak ważne są to certyfikaty i jak ogromne one dają Wam, jako specjalistom, poczucie bezpieczeństwa. Czy z aloesem warto pracować? Jak na tym zarobić? Przede wszystkim powinniśmy pamiętać o tym, że każde zakupy klienta w hurtowni, u producenta z naszego polecenia to jest ponad 62,50 zł netto. Dzisiaj przy tych stawkach w granicach przy minimalnych kwotach jest to w granicach 65 zł netto. Ile musicie wykonać henn, ile musicie wykonać zabiegów, żeby na czysto po odliczeniu wszelkich kosztów uzyskać takie pieniądze? Wyobraźcie sobie, że 10, 20, 30 klientek z Waszego polecenia, takich klientek, które z powodu na przykład COVID do Was nie dotarły albo kwarantanny, z Waszego polecenia kupują sobie dobre mydło, dobry tonik do twarzy, fajny krem, krem na zimę, krem do stóp i taka konsultacja, którą wykonujecie online, przynosi Wam konkretne pieniądze. Ponadto, jeżeli zaopiekujecie się Waszym klientem, ponadto jeżeli nawiążecie współpracę na przykład z przedstawicielem handlowym, który do Was wcześniej przyjeżdżał i u którego słyszeliście frustrację spowodowaną jego warunkami pracy i on również w naszym gronie zacznie rozwijać swoje skrzydła, masz możliwość budować swoją sieć, sieć nie tylko klientów, którzy korzystają, ale również innych specjalistów, których poznajesz na szkoleniach, których znasz dzięki temu, że oni byli też na przykład klientami w Twoim gabinecie, bo jak jesteś kosmetyczką, to być może do Ciebie przychodzi pani weterynarz, pani groomer, może przychodzi do Ciebie fizjoterapeuta, masażysta. Ci wszyscy ludzie, pracując w obrębie ciała ludzkiego, mogą dzięki Twojej rekomendacji zacząć również pracować z tymi produktami, mogą się posłużyć produktami marki Forever jako narzędziami w swoich gabinetach. Kiedy zrobisz to skutecznie, masz możliwość otrzymania w gotówce pieniędzy, które firma wypłaca regularnie. To jest firma wypłacalna od 43 lat.
Czy warto porozmawiać o pieniądzach w network marketingu? Na pewno warto, dlatego że bardzo często, drodzy Państwo, patrzycie na współpracę z branżą MLM przez pryzmat swoich doświadczeń z przedstawicielami handlowymi, którzy chcieli z Was zrobić sprzedawców produktów. A ja po raz kolejny podkreślę w czasie tej prezentacji, że przede wszystkim Wy macie być użytkownikiem produktu, czyli w swoich dłoniach uwiarygodnić to, że jest to produkt godny zaufania, produkt, co do którego Wy również będziecie mieli ogromne zaufanie i poczucie bezpieczeństwa i który polecicie z czystym sercem każdemu swojemu klientowi, który będzie na to otwarty. Czy to są pieniądze, które Ciebie zachęcą do rozmowy, czy taka kwota przy 100 klientach na przykład w skali miesiąca, którzy z Twojej rekomendacji dokonaliby minimalnych zakupów, czyli jest to kwota w netto w granicach ponad 6 tysięcy złotych na pewno, czy to już byłaby kwota, przy której byłabyś zainteresowana, żeby porozmawiać i poznać różne możliwości, ale również zasady współpracy, które, tak jak wspomniałam na początku, będą zawsze dostosowane do Ciebie, dlatego że marka Forever dostosowuje się do Twoich potrzeb. Nigdy nie jest tak, że to Ty się masz dostosować do tej firmy. Wierzę, że masz tutaj swoje przemyślenia. Zachęcam Ciebie bardzo do tego, żebyś umówił się na rozmowę, nie odwlekając osobą, która zaprosiła Ciebie na to spotkanie. Ja Tobie bardzo dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego wieczoru.